Witajcie kochani, witam Was serdecznie w dzisiejszym materiale i też porównaniu dwóch wersji w języku polskim i w języku angielskim. Tak, kiedyś Wam obiecałam już to porównanie i dzięki uprzejmości mojej dobrej koleżanki Kasi, pozdrawiam Cię Kasieńko, która pożyczyła mi na to porównanie swoją wersję. Dzisiaj mogę dla Was zrobić to porównanie, więc wdzięczność wysyłamy ogromną dla Kasi. Tak. To porównanie jest, kochani, dla wszystkich osób, które pragną zakupić sobie te karty. Może Ci się spodobały, może Ci się spodobają i aby mieć wybór. Jeżeli znasz język angielski, prawda, co tutaj wybrać? I powiedziałabym nawet, jeżeli nie znasz języka angielskiego, bo teraz mamy te możliwości tłumaczenia poprzez na przykład, on się nazywa chyba Google Lens, gdzie można zrobić zdjęcie i też sobie przetłumaczyć i też można skorzystać, prawda, wtedy z tych kart, z tej książeczki oryginalnej, nawet jak się nie zna języka angielskiego, można sobie w ten sposób tłumaczyć. Także mamy metody, prawda, mamy metody, można korzystać. Ok. I teraz tak, od czego byśmy zaczęli? Pudełeczko. Jak widzimy, to pudełeczko jest większe, to jest mniejsze, natomiast jeżeli chodzi o grubość, to jest mniej więcej to samo, prawda? Zobaczmy sobie może najpierw ten polskie pudełko. Synergie tutaj jest wydawcą. I jak widzicie, ta polska wersja nazywa się Uświęcone buntowniczki. Jest tu książka 45 kart. Alana Fairchild jest autorką i jeszcze Autumn Skye jest tutaj ilustratorką tych kart. Tu zobaczcie sobie, jakby ktoś chciał z Was przeczytać sobie, proszę. Zatrzymaj sobie, przeczytaj i tu jeszcze zbliżę. Zatrzymaj sobie i przeczytaj. Wersja angielska z kolei nazywa się Sacred Rebels Oracle: Guidance for Living and Unique and Authentic Life. I tu też Alana Fairchild, Autumn Skye. Pudełko to jest większe troszkę. Tu mamy BlueAngel, wydawnictwo. Ja mam edycję z 2021 roku i wydruk z 2024. To jest coś, co cały czas gdzieś tam jest jakby potrzeba, więc są dodruki na bieżąco. Znowu jakby ktoś z Was chciał, zatrzymaj sobie, przeczytaj, co tutaj jest zapisane. Ok, czyli teraz zobaczmy sobie, jak to wygląda w środku. Tutaj mamy piękny obrazek, przeniesiony chyba z jakiejś karty, jak dobrze kojarzę. Mamy książeczkę, no i mamy same karty, ale tu zaraz do nich przejdziemy. Książeczka jest przetłumaczona na język polski. Tak.
Jeżeli ktoś nie zna języka angielskiego, na pewno dla tej osoby będzie to wartość, prawda? Tak pomyślałam, że w polskiej książeczce pokażę Wam spis treści. Jakby ktoś z Was chciał, bo zrobiłam recenzję tych kart, ale angielskiej wersji. I tutaj pokażę Wam jeszcze, o tu jest na przykład wydanie pierwsze 2023, jeżeli chodzi o polską wersję. I kto ma ochotę, zobacz sobie, co tutaj jest w spisie treści. Ok. No i oczywiście to samo jest w tej wersji w języku angielskim. Wyjmijmy sobie karty. Karty polskie małe, prawda? Powiedziałabym, że to jest wydanie kieszonkowe. 7 cm na centymetrów 10,5. Kiedy odejmiemy sobie ramkę, no to odpada nam praktycznie centymetr na wysokość, centymetr prawie na szerokość, więc no bardzo malutkie, kieszonkowa edycja. Tak bym ją nazwała, że to jest edycja kieszonkowa. Te polskie karty. Odłóżmy sobie pudełeczko, odłóżmy sobie tutaj na razie to i zobaczmy sobie to w wersji angielskiej. Tu mamy żółciutki środek, dosyć duża książeczka, w której nie będę tutaj, kochani, Wam pokazywać, co dokładnie jest w środku, bo to każdy sobie z Was zobaczy. Jest recenzja tych kart, angielska wersja, także możesz sobie kliknąć w recenzję i tam wszystko szczegółowo zobaczyć. Pokazuję tam i książeczkę, i karty jedna po drugiej. Ok, zobaczmy teraz, co mamy w wersji angielskiej w pudełeczku, jakie karty. I tu przychodzi jeszcze taka dodatkowa karta od autorki z powitaniem, od Alany Fairchild. I słuchajcie, na początku nie wiedziałam, po co tą kartę dają. Jest to taki dodatek. I pomyślałam sobie, że fajnie, jak na przykład czytam sobie coś i stosuję jako zakładkę, więc naprawdę mi się bardzo ta karta dodatkowa przydaje. I teraz zobaczcie, kochani, to są karty w wersji angielskiej. Środek żółciutki, żeby wszystko było pokazane. I zobaczmy sobie teraz porównanie.
Porównanie tych dwóch wersji. Tak. Zmierzę nam teraz wersję angielską. 9,5 cm szerokości i 14 cm wysokości. Te polskie wcześniej mierzyłam. Taka różnica jest wielkości. Jakby tak bez tych ramek to praktycznie dwie karty by się tu zmieściły za tą jedną. Tak. Powiem Wam szczerze, kochani, to jest kolejne potężne moje rozczarowanie, jeżeli chodzi o polskie wydanie. Już nawet, jak widzicie, emocje mi się chyba skończyły na ten temat, bo kiedy porównywałam te wcześniejsze wersje zrobione przez Synergię, gdzie właściwie powinny być nazywane jako kieszonkowe wydanie, byłam bardzo emocjonalna i pobudzona i bardzo mnie to oburzało. Tutaj już nawet mnie to przestało dziwić, słuchajcie. Nawet mnie to przestało dziwić. Wiecie, co jest tutaj najbardziej szokujące? Że obie te wersje kupisz w tej samej cenie. Obie te wersje kupisz od 80 paru złotych, w zależności od sklepu, no tam do 100 iluś złotych, 130 nawet droższe, wiadomo, też kupisz. Ale one mają cenę identyczną. Identyczną, słuchajcie. O co chodzi? O co tutaj chodzi? Dlaczego w Polsce to jest jakość porównywalna z tą? Bo jeżeli cena jest porównywalna, to znaczy, że według nich jakość jest ta sama. Nie dość, że te są super niewyraźne, zobaczcie, one wyglądają jak taka wersja z AliExpress. Te są duże, wyraźne, kontrastowe, bardzo wyraziście widać, zobaczcie te obrazy. To jest rozmazane, pozbawione tego koloru. No, mam takie poczucie, jakby to była wersja z AliExpress. Inne są tyły tutaj w ogóle. Powiem szczerze, że gdyby mi ktoś dał te karty, te małe, bez pudełka, to ja bym powiedziała, no podróba jak nic. Naprawdę, kochani, gdybym to zobaczyła, to myślałabym, że to jest podróba jakaś. Bo to jest aż niemożliwe. To jest aż niemożliwe. I ja mówiłam wam o tym na recenzji, prawda? Tych kart właśnie Sacred Rebels Oracle angielskiej wersji. Ale dzisiaj postanowiłam Wam po prostu pokazać, żeby każdy sobie mógł zobaczyć i pomyśleć i zastanowić się i wybrać, prawda? Samodzielnie. Oczywiście pod koniec jeszcze zrobimy sobie porównanie, ocena, jakość a trwałość w wersji polskiej, bo wersję angielską już robiłam na recenzji, także już nie będę tego powtarzać. No i też porównanie typowe, prawda? Jak to tu wygląda, chociaż już chyba sami widzicie, że to porównanie będzie dosyć miażdżące dla polskiej wersji. Dobrze, przybliżyłam nam, słuchajcie, żebyśmy mogli wszystko sobie zobaczyć wyraźnie. I sobie zobaczmy karta po karcie tak szybciutko, jak to tutaj wygląda i czy podobnie. Mamy inner trust, wewnętrzne zaufanie, prawda? Czyli widzicie, że tutaj hasło i tu jest jeszcze ramka, no prawda? Tu mamy, angielska wersja jest borderless, czyli bez ramek, a polska jest jeszcze z tą ramką dodatkową. Widzimy. Ojejku. Okej. Wiem, że lubicie, jak robię tego rodzaju porównanie, bo osoby, które mają angielską wersję, mogą sobie odpisać tutaj tytuły przetłumaczone. Bardzo jestem ciekawa waszego zdania. Dajcie proszę znać. I co myślicie, powiedzcie proszę w komentarzach. Oczywiście kto ma ochotę. Co myślicie o tym, że cena tutaj tych dwóch wersji jest identyczna? Co więcej, taka pierwsza żądana cena, jak zobaczycie sobie na przykład do wydawnictwa polskiej wersji, była dużo, dużo, dużo wyższa niż te karty angielskiej wersji. Co znowu zastanawia mnie mocno, dlaczego słabsza wersja jest droższa od lepszej wersji. Za każdym razem mnie to zastanawia. Tutaj ta wersja ma w ogóle taką mgiełkę na sobie, nie wiem, czy to widzicie. Jest też filtr żółtawy, powiedziałabym, czy taki ciepły bardziej nałożony. To jest widoczne na niektórych kartach bardziej. Powiem szczerze, dla mnie to jest miażdżąca różnica. Nie wyobrażam sobie pracować z tymi kartami tej wielkości.
Bo te karty są po to, żeby z nimi medytować, żeby sobie wizualizować, żeby się zagłębić w ten temat. W książeczce jest naprawdę fantastycznie opisane, jest dużo informacji na temat każdej karty, więc ja sobie na przykład wyciągam taką kartę rano i później, kiedy mam chwilkę, doczytuję jeszcze w tej książeczce, bo tam jest tak dużo, że warto wracać po prostu ponownie i ponownie, żeby sobie jeszcze doczytać, prawda? I gdzie ja bym miała położyć takie maleństwo? Tą kartę jak sobie postawię, to widzę ją z daleka, widzę ją w wielu szczegółach tutaj, prawda? Mogę się zanurzyć w niej, mogę z nią popracować bardzo głęboko, medytując, wizualizując właśnie, analizując, czy też pracy z kolorami, z czakrami. To jest wszystko tu możliwe, a to tutaj nie wiem. Chyba tylko jako takie na szybko wyciągnięte i gdzieś jako dopowiedzenie do czegoś, do jakiegoś czytania, na przykład innego, większego do czytania tarota, bo nie wyobrażam sobie pracować z tą małą wersją, tak jak z tą angielską pracuję. To jest, nie wiem, czy wy widzicie, słuchajcie, jakie to jest w porównaniu. Położę wam potem na dłoni jedną i drugą kartę, żebyście też sobie mogli tak porównać. No jest to miażdżąca różnica. Poza tym te ramki kolorowe, tak, była wersja, nadal jeszcze gdzieś tam można kupić angielską wersję z tymi kolorowymi rameczkami. I nawet kiedyś próbowałam kupić tą wersję, aczkolwiek mi nie wyszło, <laughs> tą dużą właśnie z rameczkami i teraz się cieszę, bo te ramki mi się bardzo nie podobają. Te kolory są jakieś takie, nie podobają mi się, po prostu te borderless, czyli bez ramek, dają możliwość głębokiego zanurzenia się, nic tu nie przeszkadza, nic tu nie odcina, nic tu nie ogranicza, więc uwielbiam. I te, czy by były mniejsze, czy większe, zawsze bez ramki uważam, że jest to wartość ogromna, bo mamy więcej tego obrazu jakby, prawda? I ten obraz jakby wypływał poza tą kartę tutaj. Tak. Niektóre tłumaczenia mi się też nie podobają, no muszę o tym powiedzieć, z całym szacunkiem do tłumaczki. Niektóre tłumaczenia na polski mi się nie podobają i nie czuję, żeby były super właściwie zrobione. Bo na przykład tu mamy Dream a Beautiful Dream, czyli śnij piękny sen, a tu jest śnij swój piękny sen. Nie ma tu swój.
I no niestety, tak na niektórych kartach jest i w książeczce też. Ja, znając język angielski płynnie, po prostu czasem irytuje mnie to, że te tłumaczenia są źle robione, znaczy źle, może mało precyzyjnie, tak bym powiedziała, bo ktoś, kto czyta to po polsku, powinien dostać oryginalną wersję autorki, a nie przetworzoną jakąś, prawda? No niestety trzeba się z tym liczyć, że jak jest coś przetłumaczone, to jest przetworzone. Czyli to już nie jest oryginał, to jest coś, co ktoś przetłumaczył, przełożył, prawda? To jest oczywiście, ktoś powie, o, czepianie się. Może i czepianie się, ale jeżeli się płaci około 100 złotych za karty z książeczką, to ma prawo się oczekiwać też, prawda? Właściwej jakości. Mhm. No tutaj w ogóle szalone to tłumaczenie jest, bo tutaj mamy poza umysłem mamy bijące serce, a tutaj serce przewyższa umysł. No, w szkole to jedynka jak nic za tłumaczenie <laughs> na języku angielskim. Ale dobra, idźmy dalej. Wiem, czepiam się, ale słuchajcie, mam złość na to, mam frustrację na to i będę o tym mówić, bo dlaczego tak się dzieje i dlaczego jest to rzucane ludziom w Polsce jak jakieś ochłapy, prawda? Raz, że wersja po prostu koszmarnie mała, a dwa, to jeszcze błędy w tłumaczeniu. Ja uważam, że zasługujemy jako Polacy, jako naród na to, żeby otrzymywać oryginalną jakość, dokładnie taką, jaką tutaj autorka stworzyła. I kropka. I będę o tym mówić i będę o to walczyć. Tu jest zupełnie też, oh my gosh, release the dark wound, a tu daj zabliźnić się ranie. To w ogóle nie chodzi o to. Uwolnij energię z tej rany, prawda? Bolesnej jakby, a nie daj zabliźnić się ranie. No dobra, idę już, bo och. Dobra, spokojnie, oddychamy głęboko. Kogo jeszcze to denerwuje takie kobylaste tłumaczenie? Dajcie znać, kochani, bo się poczuję, że ktoś tu też tak czuje, jak ja, ktoś tu też tak odbiera to, że to ważne jest jednak. Dla kogo tu jeszcze to jest ważne, kochani? I kto rozpoznaje te różnice z was i was to irytuje, denerwuje. Zarówno w kartach to zauważam, jak i na przykład jak się ogląda film jakiś w kinie, czy na Netflixie, prawda, jak się ogląda i są napisy na przykład, to też jest, prawda, często koszmarnie robione.
No bo jak ktoś nie zna angielskiego, prawda, i ogląda z napisami czy z lektorem, no to jak ma wiedzieć, że tam nie jest to mówione, co jest mówione, prawda? Czy nie jest to napisane, co jest napisane tak naprawdę. Takie oszukiwanie to jest, ja powiedziałabym. Irytuje mnie to, że tak ludzie są oszukiwani tutaj. Moi rodacy Polacy, kochani. Dobra, nie patrzę już na te tytuły, słuchajcie, żeby iść dalej z tematem. Może tak szybciej nam pokażę tutaj już. Tak. Te karty po kolei. No tutaj ta karta jest naprawdę przepiękna. Nie wiem, czy wiecie, kochani, jestem fotografem z zawodu i miałam kiedyś studio fotograficzne i robiłam właśnie akty też tego rodzaju, takie piękne właśnie, subtelne, artystyczne. I jak zobaczyłam tą kartę, bardzo mi się to wtedy przypomniało. Na tej karcie dosłownie widzę jedno z moich zdjęć, a na tej karcie to jest tak zgniecione, tak ściśnięte, jak miniaturka w komputerze, słuchajcie, ta największa taka. Słabe to strasznie. Dajcie znać, proszę, jakie jest zdanie wasze, kochani widzowie moi, użytkownicy też jakby nie było. Trzeba mówić o tym, trzeba się odzywać, trzeba wstrząsać po prostu ten rynek polski, żeby zażądać tej jakości, bo jak nie będziemy żądać, nie będziemy się oburzać, to słuchajcie, będzie dziadostwo robione. No będzie dziadostwo robione. A jak będziemy się oburzać i będziemy mówić, że to jest nie w porządku i że to jest nie fair i o co tu w ogóle chodzi, no to w końcu może się przebudzą i zaczną coś zmieniać w tym obszarze. Niech jest ta wersja kieszonkowa polska, ale niech ona będzie nazwana wersją kieszonkową, to jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, niech cenę ma właściwą, bo ja bym rozumiała, gdyby ta wersja polska kosztowała powiedzmy 55 zł, no dobra, 65 zł. Maksymalnie, maksymalnie 65 zł i to w wydawnictwie, a później wiadomo, że po pewnym czasie te ceny spadają, prawda? Jak już nie jest taka nowość. No to tak 45 zł wtedy, 40 zł, to ja rozumiem. Wersja kieszonkowa, tak? Okej. Ale co to jest za wciskanie tutaj jakiegoś kitu? Pudło jest duże i każdy myśli, o, będzie fajna jakość, a tu co? No, rozczarowanie. Kolejne rozczarowanie tym wydawnictwem się zdarza nam tu. Kolejne już. Bo już niestety były wcześniej karty, które też zostały tak zmiażdżone, ściśnięte. Tak.
I ostatnia. Ok, dobra. No to teraz sobie porównajmy. Tutaj twarde, grube, powiedziałabym, nie do zajechania są te karty. Bardzo fajne, przyjemne w dotyku, taki atłasowy, matowy troszkę. Zobaczcie, w ogóle się tu nie błyszczą za bardzo, więc bardzo fajnie z nimi pracować jest też, na przykład jak ktoś nagrywa, nawet jak lampa błyskowa jest włączona, nic tu się nie odbija. Bardzo fajna jakość, naprawdę super. Aha, i jeszcze twardość jest duża, są elastyczne, ale są dosyć twarde. Bardzo dobrze się też one, kochani, tasują. Jeżeli chodzi o wersję polską, są dosyć twarde, przyznaję. Co mi się podoba tutaj, ta jedna rzecz, co mi się podoba, że jak już tu jest ta ciemna ramka, to jest taka złota tutaj też wcześniej, to tak fajnie odcina, ładnie, to mi się podoba. I to bordo mi się też podoba, jak widzicie, jestem fanką <laughs> bordowego koloru, to tutaj naokoło, ale na przykład ten tył bardziej mi się tutaj podoba, oczywiście niektórym będzie się też ten tył podobał, ale jeżeli chodzi tutaj o, no są twarde, są twarde, są też matowe, papier jest ok, powiedziałabym, powinny się też dobrze tasować, tu nie powiem. Jeżeli chodzi o... Nie wiem, jak je tutaj ocenić, słuchajcie. To jest lepszy papier, bo mimo, że, bo tu taki papierowy bardziej czuję, tu czuję, jakby była jakaś warstwa ochronna, chociaż nie jest to żadna laminacja, wydaje mi się. Może po prostu inny trochę papier jest. Ale niemniej jednak te karty, kieszonkowa wersja, cały czas będę uparcie tak to powtarzać, polska, powinny też dosyć długo wytrzymać. Myślę, że 9+ mogę dać im. Nie dam 10, słuchajcie, bo tu one w tą stronę są zebrane, tak jakby cięte były w tą stronę, więc jak się będą tak łuszczyć, farfoclować, jak ja to mówię, to z tej strony, dlatego ujmuję jeden punkcik. Jeżeli chodzi o to, jak one są zrobione, no to to, że wersja angielska jest dużo lepszej jakości, kontrast, kolor, to wszystko dużo lepiej tutaj wygląda, to już ujmuję tutaj jeden punkt. Dwa, ujmuję punkt za ramki, które nie dość, że wersja kieszonkowa, to jeszcze zmniejszają ten obraz. No i tyle bym tutaj ujęła, bo reszta jest to samo, prawda? Aha, no i jeszcze tłumaczenie, no tak. No to słuchajcie, jeszcze jeden punkt ujmuję za tłumaczenie, które często jest w ogóle no, mało precyzyjne, tak bym nazwała. Czyli tutaj damy 7 na 10, prawda? Jeżeli chodzi o to i odbiór w ogóle mój, czuję się oszukana, mając w rękach tą talię. I jeszcze raz powiem, gdyby to była talia zrobiona jako kieszonkowa, okej, mogłabym rozważyć, gdyby kosztowała około 50 zł, tak jak mówię, ale to tylko gdybym nie znała języka angielskiego, prawda? Ponieważ znam język angielski, zdecydowanie sięgam zawsze wtedy po kopie oryginalne, bo wiem wtedy, że mam tekst oryginalny, a nie tekst przetworzony i przemieniony często w dziwaczny sposób, prawda, przez jakiegoś tam tłumacza czy osobę, która po prostu to przekłada. Bo często się nie mamy przetłumaczone, tylko pisze przełożone, więc to już w ogóle jest często mega przetworzone. Także zwracajcie uwagę na te kwestie, kochani, też. Tak. Ogólnie miałam Wam pokazać jeszcze, jak to na dłoni wygląda. Wersja angielska, wersja polska. Mam nadzieję, że to będziecie widzieć wyraźnie. Czekajcie, czy tak? O. Różnica jest potężna. Potężna. Tak. Powiem Wam, że już nawet mi się nie chce tutaj <laughs> na ten temat narzekać po raz kolejny, bo to jest rozczarowujące. Dlaczego po raz kolejny wydawnictwo głuche jest na to, co widzowie mówią, co użytkownicy mówią, bo wiadomo, są osoby, którym się spodoba mała wersja i ja to szanuję, absolutnie. Ale jednocześnie niech to jest nazwane, że to jest wersja kieszonkowa. Niech to jest wprost powiedziane, że to jest wersja jak z AliExpress, no może nie, tak by nikt nie powiedział, ale okej, niech to jest nazwane kieszonkowa wersja. I wtedy jest okej. I niech cena jest odbiciem, prawda, tej kieszonkowej wersji. I dlaczego zainwestowane jest znowu tutaj w pudełko, które jest tak twarde, że można by go naprawdę, ja nie wiem, do końca świata chyba będzie trwało to pudło. Jest tak twarde, tak grube. Dlaczego ta kwota, która tu została przeznaczona, nie została przeznaczona na właściwą jakość kart, wielkość kart? To jest dla mnie niezrozumiałe. I tyle razy już to było mówione, i tyle razy, i wiele osób mówi o tym, bo to nie tylko ja, przecież wiadoma rzecz, tyle osób o tym mówi, tyle osób zgłasza to do wydawnictw, a wydawnictwa mówią, a my robimy jak chcemy, a wy i tak kupicie.
Jest to okropne dla mnie. Jest to dla mnie okropne. Kiedy wydawnictwa zaczną w końcu słuchać widzów, słuchać użytkowników, to ja nie wiem, czy to kiedyś nastąpi. Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję, kochani. Dobra. Tyle chyba dzisiaj. Czy ja coś tu jeszcze powinnam, kochani, pokazać? Książeczki były, karty były, pudełka były, zmierzyliśmy sobie, porównaliśmy sobie. Dajcie znać, no właśnie, dajcie znać, daj znać koniecznie w komentarzu, co ty uważasz, jak ty tu czujesz, co ty myślisz, jaką masz opinię na ten temat. Bo to jest ważne, żeby pisać, żeby się odzywać. Później wydawnictwa, miejmy nadzieję, że ktoś tam robi ten research jednak czasem i sprawdza jednak czasem, więc może z wielkim opóźnieniem, ale dotrze coś do nich, że jednak nie pudła są dla nas ważne, tylko same karty. No, same karty, prawda? I książeczka. Ale najpierw karty, potem książeczka i na końcu pudełko. Prawda, kochani? Czy to nie tak to wygląda? Dajcie znać, czy tak samo czujesz, czy tak samo myślisz, jak ja to mówię. Bo to jest ważne, żebyśmy przedstawiali te nasze opinie. No miejmy nadzieję, że gdzieś to trafi i kogoś tam poruszy i coś może pomoże. Miejmy nadzieję. Tulę mocno, cudownie, że tu jesteś. Jak zawsze uwielbiam, kochani, że tworzymy tutaj tą taką super fajną społeczność. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. I do usłyszenia. I do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.